Mateusz Kaniowski, Jacek Murański, który ma napisane Bóg, honor, rodzina i ojczyzna. I z tą rodziną tutaj jest duży znak zapytania, ponieważ według pana brata nie dość, że wojna z bratem jest totalna, to jeszcze była wojna z ojcem. Ja nie lubię wchodzić w tematy rodzinne, ale no jak o to nie zapytać, skoro pan cały tutaj panel o tym rozmawiał.
Według mojego byłego brata, to niech pan podkreśli. A mówimy o relacji z ojcem, no to ja już udzieliłem odpowiedzi, udzielę panu jeszcze raz. Tam są antyfakty, bo między innymi redakcja Antyfakty tą sprawę promuje na zlecenie tej stonogi, ale mi to w ogóle nie robi, bo ja mówię o faktach. Fakty są takie, że jeżeli byłoby tam chociaż ziarno prawdy w tych bzdurach, no to jakim cudem ojciec przepisał cały majątek po sobie na nas, na tych rzekomo, których tak nie lubiał.
To mam pytanie, ponieważ według...
I to jest odpowiedź.
Sekundka, dobra, bo ja bym...
A ja skończę, bo to jest istotne i to jest a zaraz.
Pan to mówił też na scenie.
I powiem jeszcze raz, no więc właśnie, ale to pan zadał mi pytanie, ja mam prawo na nie odpowiedzieć, bo może ci, którzy pana oglądają, nie byli widzami sceny, tego materiału na scenie. I teraz to nie są moje słowa, moje wymysły, tylko testament i wola ojca o tym, że my wszystko dziedziczymy, jest poparta opinią grafologa z prokuratury okręgowej w Poznaniu. Na podstawie tej opinii sąd zablokował wszystkie nieruchomości mojego byłego brata. Koniec, kropka. Fakty, antyfakty. To niech sobie widzowie wybiorą.
To dlaczego brat dostał 5/6, a pan dostał 1/6?
Nie, to było na etapie, kiedy ja z rodzicami ustaliłem, że okej, no nie, jak to sam podkreślał, nie powiodło mu się w życiu. To był rok 2000, ta decyzja była w roku 2015 albo 2016, przedyskutowana ze mną. Że ten majątek w górach jest po pół, jest dla was, a tutaj to mieszkanie we Wrocławiu, niech to będzie dla, bo nigdy nie miał dachu nad głową, niech to będzie dla niego. A propos Norwegii, w żadnej Norwegii nie mieszka 20 lat, jak powiedziałem, bo w 2012 roku wyjechał. Ale dobra, i koniec.
To mam...
Zadaje pan pytanie, proszę mi dać odpowiedzieć. Natomiast w momencie, kiedy on dokonał tego czynu, który ojciec mój uznał za hańbiący, tego już nie będę rozwijał, bo kto ma... To decyzją mojego ojca w roku 2017, pyta pan o mieszkanie, które już było ojca, bo było to spadek po mamie. Przestał obowiązywać. Ojciec tamten testament wywrócił, sporządził nowy, potwierdzony przez grafologa i przez sąd, że wszystko jest dla nas. Więc to, co było wcześniej, zostało anulowane. Przecież ojciec był świadomy tego, co robi, bo był ławnikiem w sądowym, więc dokładnie wiedział, co jego ruchy będą oznaczały. Tamto decyzja ustalona ze mną z 2016 roku nie obowiązywała. Bo to też moją wolą ta większość mieszkania przeszła na Marka, ale to był rok 2016. Koniec. 2017 Mamy 2016, 2017. Koniec, kropka.
A jak pan odpowie na to, że według pana brata nie ma pan żadnych relacji z ojcem na końcu i nie był pan nawet na pogrzebie?
No to odpowiem jeszcze raz. Jeżeli ja nie miałem relacji z ojcem, to jakim cudem przepisał wszystko na nas? No.
To mam pytanie, czy był pan...
Ale nie będę odpowiadał na każde szczegółowe pytanie, bo wie pan,
Nie, chodzi mi tylko o to, czy był pan na pogrzebie, bo to dla ludzi jest ważne.
ja byłem na drugi dzień po pogrzebie, ale tylko po to, bo już wiedziałem. To w sumie też ojciec, bo miał tam taki sprytny plan, dlaczego to przeciągać potem 4 lata ten proces testamentowy po to, żeby go zabolało. I zabolało go, bo najpierw mi <laughs> zapłacił. Taki był plan. Ojciec też był szachistą, podobnie jak ja, a ja jestem jego pierworodnym. Natomiast też ojciec ze mną rozmawiał, żeby unikać z nim kontaktu, bo wiedział, że ja jestem osobą emocjonalną i wiedząc to, co on zrobił, ojciec robił na zimno. Ojciec był bardziej, bardziej zimnokrwisty, był analitykiem. Poprosił, żeby unikać kontaktu z nim, żebym ja nie wybuchł, tylko żebyśmy przeprowadzili ten nasz plan procesowy, o którym ojciec mi powiedział jeszcze przed śmiercią, na zimno. A na zimno to znaczy unikać kontaktu bezpośrednio z osobą, która no, donosiła na mnie na policję. No.
To jeśli pan pozwoli, to czemu pan nie był na pogrzebie ojca?
Jeszcze raz, przecież panu odpowiedziałem, byłem drugi dzień, na drugi dzień.
Po to, żeby się nie spotkać z bratem?
Po to, żeby się nie spotkać. Przecież to byłoby nieuniknione. No mogłoby dojść do jakichś dramatycznych sytuacji, a mi one były niepotrzebne. Ale ja ojca bardzo często odwiedzam i byłem na drugi dzień po tej ceremonii.
Czy to po prostu dla mnie to jest zastanawiające, bo jednak...
A dla mnie nie, bo to było ustalone z ojcem, żeby unikać kontaktu, aż zrealizujemy. On tam sobie z niebios patrzy i się śmieje, że jestem takim wykonawcą jego woli i takim zdyscyplinowanym. A jestem bardzo zdyscyplinowany. No,
Ludzie też pytają pana kategorię wojskową.
no i?
No i chciałem zapytać o to.
No kategoria A.
Okej, bo tam chyba w materiale wychodziło, że ma pan jakąś inną.
Ale jeszcze raz, materiale, wie pan, tam można mówić, no przecież można mówić wszystko, no ale można.
No dlatego daję panu, no to właśnie dlatego teraz daję panu szansę na odpowiedź.
Nie będę odpowiadał na każde idiotyczne, znaczy, nie, może nie.
Czy ma pan kategorię A?
Tak, tak.
A z tym francuskim?
Pas de monde sujet.
Właśnie ludzie pisali, że pan to przeczytał z kartki.
Tak, tak, tak. Ne compris pas. Ne compris pas.
Pana żona coś krzyczy do pasuta.
Powiem ci tak. Synalea petite.
Nie przeszkadza to panu, że tam dochodzi do kłótni pana żony?
Nie, nie przeszkadza. Żona sobie bardzo dobrze da radę. Że intelektualnie go zjada, tego pasuta.
Dziwna sytuacja. Dobrze.
Ce ne sont pas des sujets publics discussion, no czego pan nie rozumie, no.
Pan tak dobrze mówi po francusku?
To powiem brzydko, to powiem brzydko. Syn alea, prowokator. No.
Że ja prowokator?
Syn alea, prowokator.
Dobra, idziemy dalej, bo ja nie po francusku.
Ne compris pas?
No bo ludzie mówili, że pan czytał to z kartki, ale widzę, że pan...
Powiem jeszcze mocniej. Syn alea petite pour l'été.
Dobra, przetłumaczy to ktoś, mam nadzieję. Natomiast jeżeli chodzi o tę sytuację, to widzę, że pana to irytuje, że ludzie podważają te rzeczy.
To nie irytuje mnie, po prostu nie będę, są rzeczy, o których się nie dyskutuje publicznie, no nie wszystko jest na sprzedaż, no kurwa, czego nie rozumiecie. Są tacy, którzy książki potem piszą, a są tacy, którzy nie chcą dyskutować, po prostu nie chcą, no i tyle.
Dobrze, czemu Mateusza nie ma tutaj dzisiaj i nie było na konferencji?
Mateusz ma przed sobą, nie, to nie chodzi o to, co będzie miał w grudniu, tylko ma przed sobą wyzwanie życia. Dostał szansę życiową, mówię o walce. To może całkowicie zmienić wszystko w jego życiu, bo może wszystko wygrać albo wszystko przegrać, ale w związku z tym każdy jego dzień, każda godzina musi być zagospodarowana. Więc o wszystko dba w tej chwili Karolina i też wolą Karoliny było, żeby Mateusz był w tej chwili w takim kampie i w takim trybie, gdzie nie może się wyrwać nawet na godzinę.
Czyli nie będzie go na walce?
To będzie decyzja Karoliny, bo może być, ale to mówię, to wszystko Karolina, jego aktualna menadżerka, ale też dziewczyna od ponad roku, która ma świetny na niego wpływ, ona zarządza teraz jego czasem, jego kalendarzem.
Okej. A jak Mateusz zareagował na te wszystkie rzeczy, że państwa spór rodzinny jest teraz w internecie?
No, jest zażenowany, no ten pasut, nie wiem, albo on boli go to, że jak dzisiaj powiedział, dwa razy powtórzyłem w obecności Mateusza na jego wydarzeniach hasło Bóg, honor, ojczyzna, albo ma jakieś traumy, no, że on z zacietrzewieniem godnym lepszej sprawy cały czas wnika w nasze rodzinne relacje i on mi opowiada, co jest dobre dla mojego syna, a co nie. No Boga, co on przeżył, ten chłopak w dzieciństwie? Jakiej krzywdy doznał? Jakie nosi w sobie traumy? Że aż tak bardzo wnika w te relacje. No, strasznie go to interesuje. No dzisiaj 30% swojego czasu na face to face poświęcił temu. No.
Mateusz ma do niego pretensje o to?
Nie wiem tego, czy Mateusz ma do niego pretensje.
Znaczy, powiem szczerze, że zawsze mi się też kojarzyło, że pan jest z Mateuszem kompletnie nierozłączny i też mnie to trochę dziwi. Rozumiem tę narrację, że on jest przez menadżerkę czy dziewczynę swoją zaangażowany w treningi, ale coś mi się tu lekko nie zgadza, że pierwszy raz nie widzę pana z Mateuszem, a wcześniej miałem wrażenie, że jesteście nierozłączni kompletnie.
Panu się może nie zgadzać, natomiast ja nie bez powodu podkreślam słowo menadżerka, więc też nie tylko, że gospodaruje jego kalendarzem, ale też dba o wszystkie jego ruchy wizerunkowe. Ona wszystko układa. No przecież nie będę wchodził, i to już nie jest relacja tylko partner-partnerka, tak? Tylko to już jest relacja biznesowa. No jeżeli Karolina ma taki pomysł na Mateusza, no to mi pozostaje się tylko z nią zgadzać. No i tyle, no.
To na koniec jeszcze chciałem zapytać, czy wyobraża pan sobie walkę z bratem?
To nie jest mój brat.
Dobrze.
Decyzją mojego ojca to nie jest mój brat, więc ja się zgadzam z decyzją mojego świętej pamięci ojca.
Okej, czy wyobraża pan sobie walkę z Markiem Murańskim?
Nie, w żaden sposób. Już jeden konfident się wylansował na mnie, nazywany teraz ku mojemu zdumieniu przez wszystkich samozwańczo, no ale właśnie ten redakcja Antyfakty go wylansowała, więc dostał <laughs> walkę w prime, więc nie, już drugi raz. Już jeden Oświeciński jest, no, już drugi raz nie popełnię tego błędu, na pewno nie.
Dobrze, dziękuję za wywiad. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, wszystkiego dobrego.